Świat się kończy. Czas na moje Hot 16 Challenge 2. Adachu, dziękuję za nominację. Liczyłem na taco, ale jak się nie ma, co się lubi. I tego tam. Jedziemy. Jeszcze tylko beat, beat. Potem będzie git, git. Widzisz mordkę, jesteś pewny. Twarz jak Michelle Pfeiffer, czytaj młody gniewny. System niszczę wczoraj pod tablicą, a dziś w chałupie. Ten rap jest tak dobry jak lekcje w TVP. Lecz nieszczęścia chodzą parami, drogie panie. Nie topesz w Wuhanie, u nas zdalne nauczanie. Wciągnęliście dzieci w sieć. Taka czarna wołga, a ja leżę, pytam, kto będzie wyciągał. Spoko Dario, damy radę. Ty posprzątaj i przyjeżdżaj z obiadem. Weź Szumiego, bo się ludzie burzą, nie mają testów, w szkole mamy aż za dużo kimam. Budzi mnie sen straszny jak spiskowa teoria, kuratoria, kontrolują, ale sanatoria. Olać, olać. A na koniec hasło krzyknę, bo nie umiem śpiewać. COVID, je, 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 ho, ho, je. Poczuj to, poczuj to mocno. Poczuj to, poczuj bracie, siostro. Heja, yo. Bum, bum, Rafix. Bum. Trochę mnie poniosło, bracie, siostro. Moje nominacje wędrują do zacnego grona. Zaczynamy od doktora, dyrektora Michała Jadwiszczoka, ZSK. Potem druga nominacja dla świętego Michała Rausa, ZSK. Potem Robert Bloch, Les de las Concurenciones, ZSE, Robert Bloch. A potem wspaniała nominacja dla Adama Kobiałki z Marcinka. I na końcu wspaniała nominacja, cudowna, dla pana prezydenta Mariusza Wiśniewskiego. Elo, elo. I pamiętajcie, wysyłajcie hajsy. Ju.